Cześć, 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 witam, witam. Witam serdecznie, z tej strony Gracjan. Witam, witam. Jestem teraz tutaj w lesie. I tutaj w lesie jest takie obozowisko. I właśnie idę zobaczyć do tego obozowiska, bo właśnie w tym obozowisku, jak byłem ostatnim razem, to dosłownie i normalnie straszy. Po prostu straszy, straszy w tym obozowisku, no bo wszystko pięknie, ładnie, zielony las, tam jeszcze w tym obozowisku to takie jakieś kolory, takie kolorowe jakieś wstążeczki, jakieś proporczyki, jakieś to tam, to takie różne ozdóbki, żeby było ładnie, miło i przyjemnie. No ale pomimo wszystko, jak ostatni raz byłem, jak przedostatni raz byłem, no to wszystko w porządku było. Ale teraz jak byłem ostatnio, to po prostu jakoś straszyło w tym miejscu, bo yy, po prostu e, coś, czasami coś tam się ruszało, ale nikogo oczywiście nie było widać. Czasami za drzewem się coś ruszało, czasami gdzieś tam za jakimiś y, patykami, czy jakimiś tam innymi takimi y, zabudowaniami coś tam się ruszało, ale nie było nikogo właśnie widać. A potem od tego obozowiska poszedłem troszeczkę dalej jeszcze taką właśnie taką drogą, jak tutaj prowadzi. I tam właśnie jakieś takie dziwne odgłosy było słychać, ale też nikogo nie było widać, tylko dziwne odgłosy było słychać. No i nad drzewami właśnie takie czarne ptaki latały, takie kruki chyba. Tenże no po prostu jakoś tak straszyło po prostu, no i stamtąd szybko po prostu yy, odszedłem z powrotem, wycofałem się.
No i teraz idę zobaczyć na to obozowisko, czy znowu będzie taka atmosfera jakaś strasząca, czy może już będzie lepiej. Zobaczymy. Idę właśnie na to obozowisko. Tam właśnie jest taka szeroka droga i tą szeroką drogą idzie się na to obozowisko. No na pewno jak przyjdzie wiosna, zazieleni się wszystko, będą latać jakieś kolorowe motyle, różne inne jakieś fajne i ptaki, i różne, yy, może jakieś kwiaty będą. Yy, na pewno będą na wiosnę tutaj rosły jakieś i kwiaty, i, i, i w ogóle będzie tak słońce i przyjemnie i radośnie będzie na wiosnę. I może wtedy po prostu inne to wrażenie będzie. A teraz właśnie, bo teraz jest koniec lutego, dokładnie jest dwudziestego ósmego lutego, jutro już jest pierwszego marca, no to powoli, powoli już ta wiosna będzie się zaczynała po prostu. No ale jeszcze, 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 jeszcze do wiosny daleko, chociaż tak jak mówię, wszystko już zmierza do tej wiosny. No i tutaj jest właśnie taki las, zielony las, piękny, ładny las. I właśnie, ale jest na razie właśnie jeszcze, jeszcze tej takiej wiosny pięknej i radosnej nie ma, więc może taka właśnie ta atmosfera być po prostu taka właśnie dziwna i może dlatego właśnie z tego powodu po prostu tutaj po prostu w tym obozowisku straszy. O, tam już widać to obozowisko. Biorę i teraz idę zobaczyć. Tutaj jest właśnie taka szeroka droga. Tutaj są jakieś takie inne dróżki małe. No i dookoła las. No a tutaj jest to obozowisko. No i normalnie ostatnio O, i tam jest taka właśnie szeroka droga i tam troszeczkę dalej poszedłem tą szeroką drogą i właśnie takie dziwne było słychać odgłosy, ale nikogo nie było widać. Tak samo właśnie tutaj było, były właśnie też jakieś odgłosy. No takie fajne niby obozowisko. No zobaczę właśnie, jak to teraz tutaj będzie. No. Na razie tylko słychać ptaki. Już zaczynają jakieś ptaki śpiewać. Tak więc, że prawdopodobnie to już ta atmosfera będzie się zmieniać na lepsze, bo jak ptaki śpiewają w lesie, to już po prostu ten, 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 ta aura po prostu jest taka y, przyjemniejsza. Jak ptaki śpiewają, to już nie jest taka, że tak powiem, ta aura nie jest taka y, właśnie taka strasząca. No nie ma, nie ma tutaj, yy, nie widać, żeby tutaj ktoś lub coś było. Pusto tutaj jest. Yy, tutaj jest taki domek. W tym domku są otwarte drzwi. Kiedyś jak tutaj byłem, to w tym domku te drzwi były zamknięte. A teraz są otwarte te drzwi. Otwarte drzwi, ale w środku nie widać nikogo. Tutaj jest jakaś taka pośrodku łopatka. Chyba jej ostatnio nie było. Tutaj ktoś coś chyba tutaj robił, bo tutaj też jest jakaś łopatka.
Obozowisko normalnie jest puste. No na, na pewno w lecie, w lecie na pewno tutaj będzie no zupełnie inaczej to wyglądało, bo w lecie tutaj będzie radośnie i będą tutaj na pewno jacyś właśnie ludzie. Tylko nie wiem właśnie, czy ci ludzie tutaj, czy oni tutaj po prostu nocują, czy nie nocują, tylko po prostu na noc wracają, a tylko w dzień tutaj obozują. Nie wiem właśnie. Prawdopodobnie tak sobie myślę, że czasami są tutaj i też i w nocy czasami, a czasami po prostu tylko w dzień, a na noc po prostu na noc sobie wracają do domów, czy gdzieś tam gdzie indziej idą na noc, a, a właśnie, a właśnie w, w dzień tutaj przebywają i może właśnie jakieś, jakieś zebrania tutaj mają, jakieś imprezy organizują. No tutaj, tutaj też to tak nie wyglądało. Tutaj było, ktoś tutaj, tutaj takie porozwalane są te, te podesty takie porozwalane. Kiedyś tak tutaj nie było, żeby te takie podesty by, były tak porozwalane. Ktoś tutaj coś kombinował. Bo e, kiedyś jak tutaj byłem, to tak nie było, żeby były takie porozwalane te podesty. No i tutaj, tutaj chyba się nic nie zmieniło. Wszystko jest jak było. Tylko właśnie tak mi się wydaje, że kiedyś był większy tutaj porządek. Nie wiadomo właśnie, to są takie fotele. Nie wiadomo właśnie, czy tutaj właśnie już jak obozują ludzie, czy oni tutaj po prostu w tym obozowisku nocują, czy nie nocują. No ale jak jest tutaj takie, o tutaj jest takie miejsce do palenia ogniska, no to mi się wydaje, że jak o ognisko palą, to wieczorem, no to jak wieczorem, to już chyba po nocy nie wracają, tylko już tutaj na noc zostają. No i tak tutaj wygląda. No na razie, na razie powiem, że nic tutaj tak jakoś dzisiaj nie straszy tutaj. Dzisiaj tutaj nie straszy. W tym obozowisku dzisiaj nie straszy. No i tutaj są takie jakieś właśnie, taka jakby kuchnia. Yy, tam właśnie ten domek, tylko właśnie w tym domku są otwarte drzwi, a kiedyś były zamknięte drzwi. Tam są toalety, a tutaj właśnie te y, chorągiewki takie kolorowe, takie trójkąciki, one po prostu wyznaczają, gdzie to obozowisko się kończy. Tutaj się już kończy. Tutaj jakiś jest takie, ktoś coś tutaj robił, nie wiem w jakim to celu może służyć. Chyba jako taki stół, ale właśnie no trochę to inaczej teraz wygląda. Ktoś tutaj musiał chodzić i ktoś tutaj musiał coś kombinować. O i tutaj też, tutaj też tak nie wyglądało, bo tutaj był ten zlew i w tym zlewie nie było drzewa. A teraz tutaj ktoś drzewo i tutaj do tego zlewu też drzewo dał, to tak tutaj nie wyglądało. Ktoś tutaj coś kombinował, tylko nie wiem kto. No i tutaj są te domki. No i tutaj właśnie jest, są te otwarte drzwi w tym domku. One takie otwarte nie były. One były zamknięte, także ktoś tutaj coś kombinował.
No i to tak tutaj właśnie wygląda. Tam jest jakiś taki konar drzewa. O, taki fajny konar drzewa tutaj jest. Nie wiem, korzeń taki drzewa. Nie wiem też, do czego on może służyć. Chyba dla ozdoby jest tutaj. Chyba dla ozdoby po prostu. No i tutaj jest ten piaseczek. Tak więc, że no tak strasznie tutaj się nie zmieniło, ale troszeczkę inaczej tutaj było. No i na szczęście dzisiaj nie straszy tutaj. Dzisiaj tutaj nie straszy, bo ostatnio właśnie tak jak mówię, normalnie coś tutaj, o, tutaj coś chra-, chrabotało, tam też coś się przewracało, za drzewami też coś się ruszało, ale właśnie nikogo nie było widać. No i tam, tam są takie skrzynki, to też w tych skrzynkach coś się ruszało. I jeszcze, i jeszcze w ogóle takie odgłosy właśnie były. No i tam właśnie, tam poszedłem. Tutaj teraz jest wyjście z tego obozowiska. Tam wyszedłem. O, tą drogą tutaj poszedłem troszeczkę naprzód i gdzieś, gdzieś w tym, czy jeszcze może tam jest jakiś taki szałas leśny. Gdzieś tutaj w jakimś miejscu było słychać właśnie takie dziwne odgłosy. Tutaj jest ładny taki mech, zielony mech. No nigdy nie wiadomo, może po prostu jakieś zwierzęta. Albo jakieś zwierzęta, albo, albo byli tutaj jacyś ludzie.
Tylko nie wiem, co oni robili. Właśnie, że takie dziwne jakieś dźwięki oni wydawali. Tam jest ładny widok na takie góry. Góry, wzgórki, pagórki. Tam jakieś na wzgórzach są jakieś, widać jakieś miejscowości. O, gdzieś tutaj jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i gdzieś tutaj, gdzieś tutaj właśnie było słychać właśnie takie jakieś dziwne odgłosy. Tak. Gdzieś tutaj, tak, już właśnie, to już tutaj było gdzieś w tym miejscu. Stamtąd. Stamtąd dobiegały właśnie takie dziwne odgłosy. I, a nad tymi drzewami takie czarne ptaki latały. A dzisiaj nie. Dziś, dzisiaj zupełnie inaczej. Dzisiaj nie ma ani tych czarnych ptaków, nie, nie ma, ani e, nie ma tych odgłosów. No i właśnie ptaki. Dzisiaj ładnie ptaki śpiewają. Bo wtedy to właśnie w ogóle żadnych ptaków, tylko właśnie te czarne ptaki nad tymi drzewami latały i właśnie dziwne dźwięki tutaj było słychać. Tak więc, że tak właśnie tutaj straszyło. No a teraz nie. Na szczęście dzisiaj już tutaj nie straszy. Tak więc, że no, okazuje się dzień niepodobny do dnia. Po prostu w jednym dniu może straszyć, a w innym dniu już okazuje się, że już nie straszy. Tak więc, że na szczęście dzisiaj nie straszy. Dzisiaj można sobie spokojnie pospacerować bez obawy, że będą człowieka straszyć tutaj w lesie. Także fajnie, fajnie, że dzisiaj nie ma strachów.
Tylko jakaś czarna postać tam idzie, ale ja tą czarną postać to już wcześniej widziałem, ona po prostu tak chodzi. Wpierw w jedną stronę szła, później w drugą stronę szła. Czarna postać taka, po prostu w, w, kaptu-, w czarnym kapturze czarna postać. No ale to nie znaczy, to nie znaczy, że jest, to nie znaczy, że jak jest czarna postać w czarnym kapturze, to wcale nie znaczy, że to jest od razu jakaś zjawa, czy jakiś strach, czy jakiś duch, czy nie wiadomo co. Nie, po prostu tak to niektórzy ludzie się ubierają właśnie. Rzecz cała na czarno i jeszcze w czarnym kapturze. Tak to niektórzy się ludzie ubierają, ale to nie znaczy wcale, że to jest jakaś zjawa, jakiś strach, czy jakiś inny duch. Tak więc, że dzisiaj nie, dzisiaj nie, dzisiaj nie straszy. Dzisiaj jest elegancko, fajnie tutaj. Tu jest właśnie to obozowisko. Super fajne, kapitalne. I dzisiaj nie straszy, nie, nie. Dzisiaj nie straszy. Ta czarna postać tam idzie, ale to po prostu jakaś, po prostu tak ubrana, po prostu. Tak niektórzy ludzie się ubierają, ale to normalny jest człowiek. Także dzisiaj właśnie byłem tutaj na obozowisku, no i wszystko w porządku, elegancko. Dzisiaj nie straszyło. Ptaki ładnie śpiewają. Jedynie co to ta czarna postać chodząca po lesie. No ale, no ale, tak jak mówię, niektórzy po prostu tak się ubierają. Tak więc, że fajnie, super fajnie, kapitalnie. Pozdrawiam wszystkich z lasu i Na tym już koniec tego filmiku. Pozdrawiam i już będę kończyć. Tak więc, że wszystko dobrze, wszystko elegancko. Dzisiaj nic nie straszyło i wszystko dobrze się skończyło. Tak więc, że elegancko, super fajnie, no i kapitalnie. Także dziękuję, dziękuję, na razie. Cześć, cześć, cześć. A ta czarna postać szybko gdzieś znikła. Jeszcze tylko się popatrzę, czy tutaj za zakrętem jej nie będzie widać. Za zakrętem nie. Za zakrętem też już tej czarnej postaci w kapturze czarnym już nie ma. Nie ma, nie ma. Tenże już znikła. Znikła. Już jej nie ma. Znikła gdzieś w lesie. No to jeszcze raz na razie. Cześć, cześć, cześć.